Zdobyto środki i rozpoczęto pracę przy wyrwie w drodze w Latoszynie. Termin naprawy skutków ulewnych deszczy stał pod znakiem zapytania od maja. Dzięki wspólnym staraniom władz różnych szczebli w końcu udało się dopiąć temat remontu drogi. Około 100 gospodarstw będzie znów miało normalny dojazd.
Z naszej strony mamy wykonać podbudowę i nawierzchnię drogi na tym odcinku. Około 300 tysięcy złotych, jeśli chodzi o wyrwę. Natomiast jeśli chodzi o nawierzchnię, no to zobaczymy, bo kalkulujemy, musimy mieć wgląd do dokumentacji technicznej na wyrwę, na jakim poziomie po prostu zrobią, ile my musimy uzupełnić, ale jakby nie licząc, to około 100 tysięcy na pewno z naszej strony musimy dodać.
Wyrwa w drodze przy rzece Ostrej w Latoszynie to nie jedyne szkody w gminie Dębica po majowych ulewach, na których naprawę pozyskano środki z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Promesa w wysokości ponad 1 300 000 złotych zostanie wykorzystana również na pracę w związku z usunięciem wyrw w nawierzchni drogi w miejscowościach Stobierna, Pustków, Stasiówka i przy przychodni Latoszyn Zdrój.